Zawodowej karierze stoczył 7 bokserskich pojedynków.
Bój w ringu. Widzimy tutaj Marcina Ficnera, zawodnik grupy Silesia Boxing, Jarosław Łutowicz w jego narożniku.
Dzisiaj mocny po raz ósmy Tomasz Król. No i jak powiedziałem wcześniej, debiut na zawodowym ringu. Za rok rozpocznie się pierwsza gala dzisiejszego CISAC The Boxing Show 6 w Międzyzdroje, 16 dzień sierpnia 2014 roku.
35 lat ma. Miał długą przerwę w karierze, 10 lat nie boksował, wrócił w ubiegłym roku i to jest też zawodnik po przejściach, po długiej przerwie. Tomasz Król, 28-letni, w jego narożniku widzimy brata Radosława i ojca Edwarda.
Szanowni Państwo, a tę galę komentują dla Państwa, dla widzów w całej Polsce panowie Andrzej Kostyra i Albert Sosnowski.
Będzie można jeszcze trochę ciekawych rzeczy o nich powiedzieć.
Wielkie brawa dla nich.
I za chwilę, proszę Państwa, ta walka. Kategoria junior półśrednia, to jest limit wagowy normalnie z 63,5 kg, w ringu Mirosław Bruzio. I za chwilę starcie. Obaj mają za sobą ciekawą karierę amatorską.
Zrobić instrukcję w szatni, proszę boksować czysto i słuchać moich komend. Powodzenia.
Ciekawszą karierę i więcej sukcesów miał Tomasz Król. Był najlepszym zawodnikiem Mistrzostw Polski Juniorów 2004. Zdobył wtedy Mistrzostwo Piórkowej. Był też najlepszym zawodnikiem młodzieżowych Mistrzostw Polski. Był w kadrze olimpijskiej na Pekin.
Ring wolny, runda pierwsza.
No, zrezygnował, poznał dziewczynę, były troszeczkę zawirowań. Dzisiaj ta dziewczyna Kornelia jest jego żoną. Nie boksował od 2006 do 2011, 5 lat przerwy, potem tak boksował sporadycznie. Pokazywaliśmy w Polsacie jego ostatnią walkę amatorską w Wałczu. Pokonał wtedy Marcina Latochę. No i jego rywal w spodenkach niebieskich z czarnymi lampasami to jest Marcin Ficner. On miał z kolei aż 10 lat przerwy, ale też ciekawa kariera amatorska. Boksował w Zawiszy Bydgoszcz, w Kleofasie Katowice, mistrz Polski juniorów w 1995, dwa razy mistrz Śląska. No i popatrzmy, zdecydowanie lepsze warunki fizyczne. Widzimy dłuższy zasięg rąk Król, Ficner z normalnej pozycji, Król odwrotna.
Pierwsza walka w zawodowym boksie Króla, ale widzimy znakomity background amatorski, zawodnik leworęczny, bardzo ładnie porusza się na nogach, świetnie przygotowany. No i widzieliśmy świetne teraz te proste z prawej ręki w wykonaniu Króla i ładne przepuszczenie w prawo. Ficner doświadczony, bardzo dojrzały zawodnik, walczący na ringach, nie przegrywający przed czasem, ale tutaj widzimy świetnie przygotowany, no to jest właśnie to, co często prezentują zawodnicy leworęczni, taki luz w przepuszczaniu, w zejściu z linii i właśnie to zrobił Król.
Proszę zwrócić uwagę, jakie kąśliwe są te ciosy Króla. Widać, że jest bardzo dobrze przygotowany. No, walka zawodowa to było jego marzenie. Pierwsza jest już
Ale świetnie teraz błąd prawą ręką, prawy sierpowy, natomiast Marcin Ficner słusznie próbuje atakować, wywierać presję, spychać powinien przez lewą rękę do lin Króla, wtedy jest miejsce, żeby go trafić, bo widzimy, jak bardzo szybki na nogach jest Tomek i świetnie przepuszcza te ataki Ficnera.
zrealizowane. Słyszymy pokrzykiwania taty i brata. Prawy chodzi, no do tej pory chodził. Teraz ostatnie uderzenia już Ficner zaczyna przyjmować na rękawice.
Ale dość często ci leworęczni obdarzeni są świetnym refleksem i tutaj widzimy, Tomek Król chce pokazać od razu w tym debiucie, że nie zmarnował czasu, wykorzystał rady swego ojca i brata, którzy już mają walki zawodowe i potrafi od razu z impetem wejść w ten boks zawodowy w pierwszej walce. Słyszymy doping. Mnóstwo kibiców przyjechało dopingować Tomka.
Z niedaleka, no bo przecież on jest ze Szczecina, klub Olimpia Szczecin zresztą znakomicie tam prowadzą robotę amatorską. Ten klub jest drugi w klasyfikacji generalnej w Polsce z młodzieżą za Skorpionem Szczecin.
No i koniec pierwszej rundy, naprawdę debiut bardzo udany. Widzieliśmy przewaga szybkości, techniki po stronie Tomka Króla, natomiast Marcin Ficner konsekwentnie stara się wywierać presję, jednak jest wolniejszy na nogach, nie może zajść Tomka przy linach. No ale zobaczymy, też nie otrzymał mocnych ciosów, choć kilka naprawdę świetnych, prostych z prawej ręki.
Ring wolny, runda druga.
W narożniku Ficnera widzieliśmy Jarosława Butowicza, no ale na co dzień trenerem Ficnera jest Stanisław Syjut. Przyjeżdża tylko na konsultację do Jarosława Butowicza. Sam trener nie był pewien, w jakiej dyspozycji jest Ficner. No to jest zawodnik, który łączy karierę bokserską z pracą. Pracuje w fabryce wytwórnia blachy samochodowej jako pakowacz.
Pracuje w systemie trzyzmianowym, nie ma ulgi, praca od 6 rano do 14, potem też jest nocne zmiany od 22 do 6 rano, no i treningi po pracy to jest, ja bardzo cenię takich zawodników, którzy łączą pracę bez żadnej ulgi z treningami sportowymi.
No na pewno tak, no widać, że też poświęca czas treningowi, trening potrafi to pogodzić, ale tu widzimy Tomek Król świetnie na nogę, duży spokój, przegląd pola widzenia, natomiast Marcin próbuje zachodzić, jednak szybkość i umiejętności zdecydowanie na korzyść Tomka, choć teraz nie ustrzegł się potężnego prawego. Musi uważać właśnie na takie akcje, żeby za bardzo się nie rozluźnił, nie poczuł się, że wszystko mu wychodzi, natomiast bardzo z dużym luzem występuje podczas tego pojedynku.
Krok w tył. No teraz coraz częściej unika tych ciosów, teraz trafił prawym Król. Nasadą rękawicy bije, no ale te ciosy dochodzą.
Tak, ale bardzo ładnie, spokojnie punktuje, nie chce za wszelką cenę znokautować, wie, że mu cios nokautujący wejść, tak jak teraz przepuścił i próba lewej kontry.
Doping dla Króla. Ożywiła się jego grupa kibiców. Oni mają stąd do Międzyzdrojów blisko ze Szczecina. No, Ficner przygotowywał się w Zabrzu, także kawałek drogi. Tutaj zbyt wielu kibiców jego nie ma.
Ale dwie dobre akcje. Próba prawym sierpowy, lewy prosty Króla, później ruszył z prawym. Ficner trafił, ale w odpowiedzi jeszcze mocny sierpowy Króla, który zrobił wrażenie na Marcinie. Teraz krótki, kąśliwy, lewy prosty. No musi uważać Tomek właśnie w takich sytuacjach w półdystansie, nie rozluźniać się, trzymać gardę. To jest to, co młodzi zawodnicy zapominają, rozluźniają się, wtedy też mogą otrzymać mocny cios. Ale jak na razie duży spokój. No i teraz próba kontry, choć nie ustrzegł się uderzenia na dół. Umiejętnie punktuje, odchodzi, nie chce wdawać się w bijatykę, bo widać, że Marcinowi jak najbardziej chodzi o to, żeby sprowokować bójkę. Zdecydowanie spóźniony na nogę, widzimy pozycja, drepcze po ringu. A Tomek cały czas punktuje spokojnie.
Bardziej wyrównana runda, ale też dla Tomasza Króla.
Dzisiejszego wieczoru zobaczymy trzech zawodników leworęcznych, więc będzie można porównać wyszkolenie tych zawodników. Mowa tutaj właśnie Tomasz Król, Włodzimierz Lewr i Michał Chudecki. Więc warto pooglądać tych zawodników. Widzimy teraz narożnik tutaj Tomasza Króla. Brat bardzo entuzjastycznie tłumaczy, ale zadowoleni. Widać, że Tomek realizuje plan i założenia przygotowane na tą walkę.
W narożniku Króla jego ojciec Edward i brat Radek. Radek był w kadrze juniorów, mając 18 lat boksował w lidze niemieckiej. Natomiast ojciec to bardzo ciekawa postać. Wielokrotnie walczył z braćmi Kosedowskimi, z Krzyśkiem, medalistą olimpijskim. Dwa razy przegrał, raz wygrał. Pokonał Leszka Kosedowskiego w finale Mistrzostw Wybrzeża Juniorów, potem z Leszkiem przegrywał. No i walczył też z Darkiem. Z Darkiem przegrał w ćwierćfinale Mistrzostw Polski. Rozmawiałem z ojcem i mówił, że jego syn Tomek jest, oceniał to większym talentem ode mnie. Ja jestem, <laughs> jak to mówił, taki pracuś z lekką bombką. <laughs> Natomiast on jest bez bombki, ale lepszy technicznie.
Marcin Ficner mocno zaatakował, on boksował w swojej karierze sześciorundowy pojedynek. Nie przegrywa przed czasem, więc liczę tutaj, że po tych dwóch rundach jest szansa przyspieszyć. Zobaczymy, jak wytrzyma to mocne tempo Tomek Król. To jednak te warunki też nadzwyczajne, gala na otwartym powietrzu. Dość chłodno, warto jest, trzeba się dobrze rozgrzać, przygotować motorycznie, bo jednak inaczej się oddycha na otwartym powietrzu, inaczej występuje zmęczenie, szybciej organizm się chłodzi, ale widzimy na razie spokojnie, uspokoił, przegląd widzi, tak jak to tak sygnalizowane przez Marcina Ficnera, Tomek Król.
Nie mamy oficjalnych danych, jaka jest różnica w zasięgu rąk, ale to jest co najmniej 10 cm na korzyść Króla. No i może spokojnie proszę tym prawym, prostym powstrzymywać Ficnera na dystans.
Przede wszystkim tutaj to leży sprawa w tym, że bardzo dobrze na nogach stoi Tomek Król. Szeroko, spokojnie odchyla się, tak jak teraz widzieliśmy, przepuścił prawą nogą, odszedł do tyłu, ale teraz mocny prawy Marcina. Musi uważać właśnie, schodzić z linii na bok, z narożnika, ale na razie to robi właśnie Tomek Król, tak jak teraz widzieliśmy, próba przejścia w prawo z prawym sierpowym.
Okej, krok w tył i zostajemy. Boks!
No i ta przednia ręka, podstawa każdego boksera. Przednia ręka, ale musi uważać, bo Marcin będzie szukał do końca możliwości trafienia jakimś ciosem, który ewentualnie otworzy mu szansę do przejścia do mocnego kontrataku.
Ficner tylko dwa zwycięstwa, oba w kraju nad Czerniawskim Białobrzegach.
Ale trafił lewym sierpowym, to co mówiłem.
No i proszę. Tak.
Bardzo mocne wejście.
Chwila zagapienia. Szczękę.
Time, please.
Zyskał dodatkowo na czasie.
Szczęka, ale jest nieprzytomny, bardzo oszołomiony, 10 sekund. Wytrzymaj, ale potężne. Ruszył Marcin już wie, że ma ogromną szansę. A przytrzymał minuta teraz pracy narożnika Tomka.
To będzie minuta. No, na niepewnych nogach widzimy, Król poszedł do narożnika. No to jest zupełne zaskoczenie. Wydawało się, że ma walkę pod kontrolą.
No Marcin Ficner nie ma nokautującego ciosu. Widzieliśmy spokojnie, czuł jednak to opuszczanie rąki. Udało się zajść przy linach Marcinowi Tomka i trafił potężny. Popatrzmy jeszcze raz. Prawy overhand. Nie zawidział tego ciosu. Tomek nieprzygotowany był. Próbował przepuścić prawo, tak jak zawsze to robi. Spóźnił się z tym prawym sierpowym i w ogromnych, ogromny ciężko padł na matę. Widzimy jeszcze raz. Zobaczymy teraz, czy da radę, czy będzie gotowy.
No i w narożniku Tomasza Króla no, rodzinna narada, brat i ojciec. Nie słyszeliśmy, jakie przekazał uwagi. No, pojedynek się wyrównał, wydawało się, że spokojnie wygra Król, wszystko ma pod kontrolą. A tu proszę, jeden ten prawy zamachowy zupełnie odmienił losy walki.
Decydująca runda, pierwsze dwie rundy dla Króla. 10-8, trzecia runda wygrana przez Ficnera i ta czwarta zadecyduje o wyniku walki. Będzie szukał tego zamachowego. Ficner, widzimy, nastawiony. Musi Tomek uważać na obronę, podnieść ręce do góry. Nie dawać się zachodzić przy linach.
Na pewno Tomasz wie, co robić, dostał rady i ojca, i brata. Sam jest też trenerem, prowadzi zajęcia jako instruktor, także no teraz już widać, że wrócił do starej taktyki na dystans.
Świetny kontra. No ale też zwiększymy ten próbuje wchodzić tym podwójnym prawym prostym. Ficner zawsze teraz przy linach, no i znowu overhand, ale bardzo ładny unik Tomasza Króla. Trzym uwagi na balansie, szukaj go, podejdź go, skróć dystans i próbuj tym prawym wejść nad tą nisko opuszczoną prawą ręką.
Spokojnie, musi uważać Tomek właśnie przy tym zejściu w prawo. Cały czas próbuje tym prawym sierpowym. Tam jest ten moment, że jak nogi mu zostaną, to może tym prawym sięgnąć go Marcin Ficner, który konsekwentnie szuka tej akcji przez podchodzenie coraz bliżej do Tomka. Zyskał kolejną minutę Tomek, doszedł do siebie już chyba. Musi być uważny.
Wyżej głowa. Głowa wyżej, Tomek.
Ostatnia minuta zaczęła się i cały czas agresywniejszy jest Ficner. Cały czas stara się prawym prostym powstrzymać Król. Teraz wspaniale skontrował lewym. Jeszcze z linii ciosu.
Ale widzieliśmy, w lewą stronę po raz pierwszy szedł i zaskoczył tym przejściem zupełnie Marcina Ficnera. Ale ruszył Marcin, trafił mocnym zamachowym. Tu widzieliśmy, nasady leciały nam koło głowy.
No tutaj przydaje się Królowi doświadczenie z ringów amatorskich. 181 walk, 155 zwycięskich, tylko 23 przegrane, 3 remisy, także to jest kapitał, na którym może bazować po tej kryzysowej trzeciej rundzie.
Ale pokażę tą walką naprawdę ogromny charakter. Podziwiam Tomka Króla po takim nokaucie. Wrócił do walki, czwartą rundę naprawdę przeboksował, choć równo z gongiem widzieliśmy potężnie ten prawy zamachowy po raz kolejny doszedł do głowy.
A chyba musnął na szczęście dla Króla tylko jego głowę, bo gdyby trafił czysto, mielibyśmy chyba knockout.
Świetne otwarcie szóstej gali w Międzyzdrojach. Naprawdę emocjonujący pojedynek i czekamy na werdykt.
A jednak doszedł ten cios, troszeczkę nogi się ugięły pod Tomaszem Królem. Nie był czysty, ale odczuł ten cios. No i czekamy na werdykt. Przypominamy, Ficner do tej pory 2 zwycięstwa, 4 przegrane, 1 remis. Dla Tomasza Króla to był zawodowy debiut. Widzimy tutaj jego brata Radka. Obok też jest tata Edward. No, Edward, wielka kariera też, ojciec był brązowym medalistą mistrzostw Polski. Zdobył ten brązowy medal mając 33 lata. No, był blokowany, nie osiągnął wielkich sukcesów, bo tam wtedy walczyli w jego wadze Selim, Krampa, Gottfried, Wypych, no to bracia Kosedowscy, także ciężko było się przebijać. To były te złote czasy polskiego boksu.
Szanowni Państwo, w pierwszym pojedynku szóstej gali Seaside Boxing Show w Międzyzdrojach sędziowie punktowi Orzekli sędzia punktowy Paweł Kardyni 38 do 38. Sędzia punktowy Robert Gortat 38 do 38. Sędzia punktowy Włodzimierz Kul 39 do 37 dla Tomka Króla. Walka zostaje zakończona remisem.
A więc remis. Dwóch arbitrów opowiedziało się za remisem 38-38. No i trzeci 39 do 37 dla Tomasza Króla. Dobre rozpoczęcie, krótka reklamowa przerwa teraz.